Yo, siemano, jestem psychopata, słuchajcie, jakaś taka sprawa, bo nie wiem jak powiedzieć, włosy mi się trochę, no szczerze mówiąc, nie wiem, czy iść do fryzjera, czy zostać, nie? Szczerze mówiąc, nie wiem, dlatego właśnie pytam się was, nie? Czy chcielibyście, żebym ściął włosy, czy nie? Piszcie w komentarzach, tam na dole, tam o, tam na dół, tam, patrzę, tu, na dół, tu, nie tam bardziej, tylko tam napisz, jest tam przycisk na górze, jest subskrybuj, dzwoneczek, po środku jest łapka w górę, a tam to jest komentarz. Napiszcie, czy chcecie, żebym się obciął, czy nie, bo troszeczkę włosy mi się przestają układać i nawet tutaj te włosy już są trochę przydługie, więc napiszcie, czy chcecie, żebym się ogolił, a ja was pozdrawiam, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, suba. Nara.